Nie.
Cześć, witajcie, ja jestem L, a ze mną dzisiaj jest Farsight.
Cześć.
Dzisiaj gramy w Lola. Ach, dostałem Luciana. W sumie piknąłem.
Tak, wziąłeś. Wziąłeś.
Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam Brauma na supporcie, może to jakoś pyknie.
Musimy zrobić dziecka.
Ach, boję się tylko tej Tristany. Kurde, nie lubię. Dobra. No i Fizz w dżungli. Nie wiem, jak to w sumie działa teraz. Ach, zobaczy się. To jest drafcik, zwykły, normalny. Więc tam.
To nie jest rakiet?
Nie, to nie jest ranked. Nie musimy full tryhardować. Ech. No człowieku, na tryhardzie... Dobra, pójdę tam. Na tryhardzie chciałbym oczywiście, że piknął... Co bym piknął? Na tryhardzie to bym nie poszedł A D carry. O. E.
Poszedłbym, poszedłbym szczurem.
Dobra. Rzucę warda i spadam. Ezreal mid. Z Corki. A Corki jest Doranem, a nie Potioną. Ciekawe. Zazwyczaj się gra chyba tego. W ogóle gra się chyba teleporta albo Exhausta. Się gra potionkę.
Dobra. Mhm.
No idę. Kurczę.
Chodź.
Sorry za ziewanie. Nie ma sprawy. Jakby co, jakby coś było nie tak, to dajcie znać. Pierwszy odcinek, więc błędy są, mogą być.
Drugi level i zabijamy.
Dobra.
A o tym, że jak ja trafię z Q, to możesz to autoatakujesz i się leczysz.
No wiem, wiem, Bond of Stone.
Trudno, że dwadzieścia pięć H P. Ale się leczy.
Cio, leczy się.
Co za gra monetę? Po co monetę?
Idiotka.
Co za gra?
No to...
Drugi level.
Nie mam więcej pytań, naprawdę. Wow! Żeś sieknął.
sześćdziesiąt jeden H P.
Oj.
A ja sobie biorę. Wziąłeś też, nie?
Trafisz i wchodzimy.
Dobra. Kanona chciałem wziąć tylko.
Dobra. Misnąłem dwa creepy. To nie fajnie.
Co?
A, a autoatak pogardy. Tam.
Ja nie wierzę. A tak chciałby zmordować. Lecimy.
Mhm.
Presja jest. Znaczy w sumie... Co poszedł? Exhaust od niej poszedł?
To nie flash. I kill robi.
Dobra.
I flash.
Dobra, to tak średnio w sumie ten trade. To ja fokus na T R-kę polecieć. Tak sobie myślę teraz.
To jest, wiesz, jakby...
Też w sumie obijanie Janny też ma sens. E, Sony. Też ma sens, no. Kurczę, bo ona leczy jak wariatka. Xin, Xin dżungla. Irytujący przeciwnik. Nara. I tak trzeba wchodzić, no. Krótkie wejście. Zero jakiejś tam większej walki, bo jak Tristana się rozpędzi, to jest po nas, tym bardziej, że ona gra w tego Warlorda. O! Wow! Nieźle. Kurczę, ja nie w życiu bym się nie spodziewał, że w ogóle Fiora będzie dostaje, dostanie trochę w pierdzielu od Siona.
Że człowiek padnie na pierwszej krwi.
Kurczę. A, dwa skiny, a, dwa klipy. P. Halo? Ona była, czy co? Czy patrzyła na bota?
I dlatego nas się patrzyła.
Czy zapytam się, co było. Nie, bo jeżeli była tym awkiem, no to bardzo przepraszamy, tak?
Nie.
Nie.
Ale gra sono.
Gra sodą pod monetę, tak? Umówmy się, nasz gniew jest usas- uzasadniony w pełni. A my <laughs> gramy najmocniejszy combo na botlane.
Nie.
Aczkolwiek jedno z najsilniejszych. O!
Kiedyś najmocniejszy był Galio i Merka.
Kiedyś najmocniejsza była Kalista, e, Alistar. Kiedyś najmocniejsza była Kalista.
Galio.
Ona jej potrzebowała...
Galio!
<laughs> Kalista jej potrzebowała supporta. Ale nie, ten stary Gary był lepszy z Kalistą, bo to, bo to było dobre combo.
Sajka.
O Jezu, Ksajka. No. trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem. E, ulti Siona.
No, ucieka. Albo trochę pobili. I tak mam w stanie zaraz wykarować.
Masz jeszcze jedno ciastko.
Po co? Ja mam Sandstone'a i Pinka. Kontrolkę, przepraszam, tylko wezmę kanona.
No, tylko uważaj, żeby się...
Mamy... Mam
Mam piąty level. Nie powinien mnie wysadzić, co bez Xina. Czy jakbyś...
Nie ma chuja.
Flash Warda, dobra. Kurczę, powinienem tak puszować. Tak sobie myślę, dobra. Dobrze, git. Chyba że to są nagle jest straszno A P, O P i to jest taki, wiesz, ukryty opek. Aż mi się przypomniała ta Adesona.
Nie. A.
Y, A P. Na short, full na shortif. Y, mówię od razu, to nie działa.
Po prostu nagrywamy Lola, chodźmy się wybijać na Minecrafcie.
Co? Nie. No dawaj to, to turet i tu czemu.
Już możemy zabić.
Halo?
Zajemy was, kurwy! Właśnie mogę zagrać teleporta, bo byłby najlepszy support ever. Który może na split push top lanerem.
Dobra.
Ej! Wiesz, że mogliśmy tego użyć w stary.
Aha, dobra. Dobra, nie, nie, chodź tego turet po prostu.
Chodź.
Tristana? Vampirix ta? Aha, botrka robi. Kurczę, ej.
Hmm.
To może być ciężkie.
Chciałem, chciałem po trzeciego kontrolę, chciałem po trzecią kontrolę. Ta zona!
Nie będę nawet komentować tego, co ona robi.
Don't worry, I'm pro.
Ja potrzebuję hajsu na botrka całego.
Trzy coś.
O, to jest trzy czterysta.
Aha, ty już prawie tyle. Więc dwa ciśniałeś, a jeszcze się tutaj dojechałem. A ja znowu ciekawe, co tam biorą.
Sobie.
Chodź. Chodź.
Dobra, ja, ja w ogóle cofnę do bazy.
O nie, ona ci wlatkę, ona zostaje pięć H P.
Nie pięć. pięćdziesiąt.
Czy ta Tristana flashnęła?
Tak.
A, ulti, dobra. To masz dubla.
Masz na to! Tu!
Masz ult.
Tu!
Du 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 du. Napiszę baited, żeby było, że wiesz, że nie umarłem przy... tylko dlatego, że byłem greedy. Dobra, kopię tak.
Słowo plan.
Tak jest, oczywiście. sześćdziesiąt sześć do trzydziestu dziewięciu. Piękny mecz. Bait.
Tak nie, żeby armatę, armatę złożyć. Albo statyka, żeby to, żebyśmy mogli tam Tristana wycofać.
No.
Dobra, i overpushing jak zwykle.
Tak jest.
Jednak zło.
Jakby było coś za cicho, to mówcie. Piszcie wszystko. Wraz ulti presja. Bang. Support, gdzie jesteś?
Dupie.
Halo?
Maciek! Gwałcą cię!
Oj, to się nazywa gwałt na mnie. Dobra, cio. Jeszcze się wyleczę. <laughs> Patrzaj to. Tak się gra w tę grę!
Ja sam. Spoko, mam jeszcze dwa pinki. To nie martw się.
<laughs> Dawaj, Xin podejdzie, to jest nasz.
Zniszcz.
Kurde. Mhm. E, o Jezu, korki.
Pięknie. O, czysty.
Ludzie. Co wy tam odwalacie?
Greedy.
Dobra.
Weź!
Jakbyście się pytali, czemu ultuję, żeby sfarmić. No. Pierwszy turet, dwa dwa jeden jeden.
Chyba eski nie będzie.
dziewięćdziesiąt trzy do czterdziestu ośmiu w creepach. Bot od razu kupiony, buty.
Eski nie będzie. Eski nie będę miał.
Jezu. Tak porównywalnie to ile ta Tristana ma gol? <laughs> Report Sona. Ach, no tak, to ma sens.
Albo złożył się kamień
Na mnie?
Aha.
To też ma sens niby jakiś, ale idziemy full damage.
Sinterka. Fiora.
No w sumie tak. Zobaczę, może to jakoś tam wymienię. Póki co jest dobrze. Zrobi się to tutaj wardy.
A jeszcze Sona.
A cicho tam, to nie jest, to nie jest na full na Shortifsona. Mi, żeby jak ktoś to nazwał.
Czyli co, że niby robimy piętnaście minucie inhibitor? Chodź tu.
Czekaj, wezmę tego kraba.
Chodź tu.
Halo? No idę już. Jest taki wavik. Pyk, tak. Ward. I lecimy. Chciałem głęboką wizję, bo wiesz. Bo ten, ten krab też nie był czyszczony od paru wieków.
Głęboko to wiesz, że trzeba się zbrać.
Ej, bez takich żartów tu. Tak. Co jest w ogóle za dowcipy są? Są w sumie... Wiesz co? Z jednej strony mógłbyś...
Weź piłkę, tam na siedem.
Wiesz co? Mógłbyś roamnąć.
Nie. Tu przyjdą, to się zabiją. A tylko będę trwał razem z tobą. Zostaw. Tam. Cofamy na topa.
Dobra. No. Przygarnę tego blue buffa.
Aha, masz ich bota?
No widzę. Coś ten Easy...
Co się w ogóle na tego Luciana składało?
Yy, armata.
To ma sens. Znaczy, bo jeszcze jest opcja z tym Black Cleaverem był build, no nie?
Tak.
I się w sumie zastanawiam, czy to jeszcze ma sens. No to jest po nim. Bez support. Tu ktoś jest na rzece.
Ale dupa idziemy.
Co?
Fiorę trzeba gwałcić.
Cio, ja jestem Lucian, A P Lucian.
Brać ją i gwałcić.
Ja jestem Lucian Mid, to...
Brać ją i gwałcić. Chodź tu, chodź tu, kutasie.
Normalnie jest milszy, on tylko tak się popisuje.
Pierdol się.
Nara. Trafiłem tę Tristanę tylko i wyłącznie przypadkowo z Q. Skoczyła w przebijające światło. Nara. Elo. Od razu się przyznam. Gram słabego Luciana. O. Tristana, w ogóle wszystkie summonery. To, o, tak. A, ta Sona? Troszkę damage ma. Dobra, to Rapid Fire Cannon, później jakiś Static Shiv, Infinity Edge.
Mieszkaj na obrażenia.
Co? Na Infinity bym się jeszcze nie rwał. Zagram po prostu trochę więcej tego, tego. A tak speedzika.
O to rozwiązania.
Kryty. O mój Boże, co ja się...
Mówiłem ci, masz na tego topa.
Cio, ja zginąłem na midzie.
No widzisz, na miałeś iść na top.
Na tobie bym umarł dwa razy i nie zabiłem nikogo.
Nie.
Nawet nie wiesz, jaki fokus dzisiaj leci.
A myślałbym, miałbyś redukcję obrażeń.
Jezus.
Miałbyś... Czekaj, nie, nie.
Najpiękniejsze momenty gry Ezrealem. Żeby ktoś smoka w końcu zabezpieczył, co?
Które pozostałość nie daje tego, że nie tankuje obrażeń?
A ta?
Tak. Nie wiedziałem o tym.
Zyskujesz pięć procent całkowitego zdrowia.
Tak, widać to.
Wystarczająco dużo. O, wezmę z tego bota. Nie, tam jest trzy stówki będą. Może trochę nawet ponad.
Musi być jas. Dzień dobry, tak gościu mnie jasno zrobiła to nas.
Dobra, idę na tego mida. Wezmę sobie manę. Idziemy. To nie będzie G G, tyle już powiem. Powiedziałbym, że idziemy na Barona, ale... Nie ma Barona.
Nie byłem.
O, bierzemy jeszcze tą wieżę. Ja pamiętam czasy, jak byłem jeszcze takim małym raczkiem. I maksowałem w ogóle na Luciana W. Było tak głupie. Ten Lucian, a tym Lucianem ugrywałem.
A stałem zostawiony na pewno śmierć.
No cicho tam. Moja. Brakuje mi goldzika. Właśnie Faker wymyślił tego Luciana na midzie. I wiem jedno. Elo.
Nie, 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 nie dało się pograć?
Kurde, ładnie.
Też wziąłem tak bota.
To już...
Tak już to był.
Chciałem tego Xina dobić, ale nie dałem rady.
Zawodowiec. No. Dawaj ją. Co? Elo.
Zajebę was, kurwy.
No to... To byłoby na tyle. Cześć.
Pa, pa.
Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się nie podobało, jeżeli nie, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, co powinienem zmienić, co jest źle ustawione, a jeżeli chcecie zostać na dłużej, to dajcie suba.
Jeśli wam się nie podobało, zostawcie łapkę w górę.